Peggy 16.
Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kaczorek, a to jest 8. odcinek serii SuperCraftBrothers. Jest to już drugi odcinek z nowego serwera, znaczy tego, co ja nagrywam. I przywitam się z jakimiś dziwnymi ludźmi. Niektórzy normalnie wyglądają, inni trochę inaczej. A nic nie przedłużając, po prostu zaczniemy grę. Widzę tu sporo ludzi. Jakaś fajna mapa, która ma trochę ludzi. Buddies, puste jakieś. Pusto, no dwa tu są. Dobra, to włazimy na ten. Jak wygląda mapa? Aha, to jest to. No to weźmiemy coś, co niszczy. Kaktusa. Czuję, że kaktus zniszczy ich tutaj. Dobra. Tu. Hop, hop, hop. Ops, dobra. Czas na walkę. I dwóch gości w slipach versus ja versus jeszcze jakiś. Wow! No nie! Nie, to jest beznadziejne. Ktoś wziął nocza i teraz może tak sobie jakby wszystkich rzucić. Kurczaki. Wow, miałem laga. Dopiero, to pewnie dlatego, że dopiero włączyłem Minecrafta i tak. Dobra. Tu jest kurczak, zniszczymy go. Już nie ma za dużo zapewne życia. My versus nocz. Spadaj. Dobra. Musiałem włączyć ten menu, żeby mi się już bugowało. On już... Ach. Czuję, że to nie będzie zbyt długa babka. Znów mi się zaciął jakby klawisz.
O, nie. Będzie mi przykro, jak tak szybko zginę, no. Ale ja nie kampię, więc zabijam. No. Nie. Już przegrałem. Uuu. Brawo. Pisałem się. Dobra. Jakieś tutaj same puste albo same pełne. Dobra, weźmy clockwork i tym razem pobijmy się naprawdę, a nie, że będziemy ginąć od razu, bo się nawet nie nagrałem tym całym kaktusem. Więc chciałbym jeszcze raz, tak żeby normalnie sobie nagrać. Hop, ups. Hop, hop. No, nie mam skilla dzisiaj. Dobra, zacznijmy tą bitwę. Wow, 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 wow. Nie, to creeper. Dobra. Creeper ma chyba jakoś zmniejszoną teraz liczbę życia czy jakoś tak. Coś szybko zginie. Albo od swojego padł jeszcze. Dobra, jak na razie to on dostanie. TNT. A nie, ja to dostanę. Nie. Dobra. Tutaj wszyscy mają 4 życia. Więc nie jestem taki do tyłu. Nie, teraz ten creeper będzie już rzucał. No, no nie, no. Nienawidzę creepera. Powinien rzucać TNT, a nie płotkami, skoro jest creeperem. No. <laughs> No nie. Dwie walki będą takie krótkie? Że chociaż dwa razy kogoś zabiję. Dobra, gin. Szary. A, pewnie chciała coś napisać, ale dobra.
Dobra. Hop. Tu ktoś siedzi. A to znowu on. Leć to ona. Dobra, jestem najgorszy. Jak na razie. Uff, a chcę chociaż drugie miejsce zdobyć, tak żeby sobie zdobyć jednego gema. Bo na razie mam tylko 22 albo 21. Dobra, jedziemy. Diamond. Co to? Odrzut 8, lol. Dobry. To się przyda. Dobra, Creeper padł. No. Dobra, szukam jakiegoś innego może. Tego. Może Creepera zrzucę, ale to wątpię mocno. Dobra. No, to był odrzut 8. Nie wierzę. Dobra, jeszcze mam tego hammera. Coś musi zaznać jego mocy. Wow! Wow. Dobra. Wspinamy się ponownie. Czy damy radę? Czy będzie chociaż drugie miejsce? Może już jedną osobę wyrzucimy z tej gry. Albo dobra, nie wyrzuć. Lol. Dobra. Już jedna spadła. O. Po co? Nie, tego nie kumam, po co oni piszą, co nagle dostają. Bo potem... <coughs> Sorry, że mam trochę chrypa. Potem uciekają pewnie ludzie i wiedzą, co on ma. Będą pół godziny przezywać dziesięciolatki.
On sam się zaraz zabije z tych potek. Ale na razie się nie zapowiada, żebym wygrał. Wow, co się tam dzieje? Bum. Dobra, to TNT nie wiem, po co w ogóle stawia, skoro można uciec przed nim. Bezproblemowo. Gin. Dobra. Może będę miał tu drugie miejsce. Dobra, gdzie... A. Okej. Ostateczna bitwa. Ups. Dobra. Ups. Fight, dobra. Nie wiem, po co to w ogóle pisałem, więc <laughs> nie myślę tak rano. To jest godzina 8:30. Ja miałem straszną ochotę grać. Walka. Dobra. Ja mam tylko dwa życia, z czego teraz mam tylko dwa serduszka, więc średnio. Widzę. Ja. Wow, chyba rzucił bombę. Ale dobra. Ach. Gdzie on jest? O. Uff. No rzucaj. No. Dobra. Wow. Dobra, już nie miałem szans, to nie ma sensu.
Dobra, to jednak nie była taka krótka, jak myślałem. Weźmy na mężczyzn. Weźmy jakąś klasę, może... Czuję, że teraz to będzie już ostatni raz, jak wezmę zombie Pigmana, ponieważ ostatnio nim często gram. Poćwiczyłem między odcinkami. Więc to jest ostatni raz, jak gram teraz tym Pigmanem. Zombie Pigman. Weźmiemy po prostu inną klasę, no bo to bez sensu ciągle grać tą samą. Kaktus. 5 sekund. 5, 4, 3, 2. Nie wyszło. O nie, on ma nocza. Nie, przegram. Dobra, teraz go zabiję może Pigmana. Ech, po co oni w ogóle wymyślali tą klasę? Najlepsza, nie ma szans prawie żadnych z nimi. No. I oto dlaczego, nie? Jeszcze mają sojusz pewnie. Nie, jeszcze nie mają sojuszu, ale dobra. Mam już 3 życia tylko. No i tu jest noc i znów mnie pewnie zabije. O, jeszcze będzie lewitował w powietrzu. 15. Jeszcze lewituje, no. Przecież to jest bez sensu. Z noczem gra jest bez sensu. No nie, znów. O tym właśnie mówiłem. Bez sensu. Tak samo jak ludzie, że widzą, że Notch to wygra bez... To nie, lepiej wszyscy się bić nawzajem, tak? No dobra. Kolejna super szybka bitwa. Czuję, że teraz będzie ostatnia. Ech. 4, 4. Candyland weźmiemy. I jakąś postać. Może tym razem... Może weźmy... Zombie zwykłego. Po prostu będę bił łopatą wszystkich. Zniszczę ich. To już mam 30... 10 tu Na jakąś tańszą postać 50 potrzeba, no kurde. No to się zapowiada, no. Sporo zbierania. I się zacznie gra. Czekamy. I już mamy. Dobra. Już spadł jeden. Dwa kurczaki to strasznie ciężko będzie. Wow! Co to było? A tam się kryje Witcher. Kurde. Tracę skilla. Ech, znów. No. No nie! Tamten będzie teraz tam kampił. Bez sensu. <clears throat> Ludzie się głupio po prostu. Jeszcze mnie podpala? Co to za jakaś postać? Może Witcher już jest ten darmowy i że on takich mocy wielkich nie ma. Ale dobra. Nie, to jest Witcher Skeleton jeszcze. Tak. To wszystko tłumaczy. Co ja mam w tym? Ostrość 2, odrzut 1. Dobra. To nie taka słaba. <clears throat> Trzeba zabić tego Witcher Skeletona. Jest ten Witcher Skeleton. Dobra, tam jest. Było bez sensu. Dobra, Witcher pada. I ja teraz się wysuwam na prowadzenie. A Witcher znów będzie do nas strzelał.
O, o. Dobra. To będzie wyrównana walka. Szczególnie, że ja znów straciłem życie, a tak to bym miał dużą szansę na zwycięstwo. Teraz mam takie średnie trochę. Teraz ja przeciwko Witcher. Dobra. Nie zapowiada się zbyt łatwo. No jasne, teraz przegram. Ale przynajmniej mam jednego gema. Co to było? No. Bezsensowne. I pewnie teraz przegram. Tak to bym może wygrał, gdybym wtedy nie spadł. No, teraz jemu zostało jedno i mi jedno, a tak to by mi zostały ze dwa. Dużo większe szanse. No i znów się tam tepa. No ludzie. Kaczor narzeka. Jakoś tak muszę po prostu <laughs> narzekać. Dobra, muszę teraz zregenerować trochę życia. Albo on zejdzie. Ech, kurde. Myślałem, że jeszcze znowu będę. Dobra. O, jakiś lag. Dobra. Znów jakiś lag. A więc w porządku. No kurde. <laughs> Ale lagi. Dobra. A więc ja się żegnam razem ze smokiem i z tą główką. Nazwę ją Bob. O, będzie w porządku. A więc jeżeli film się podobał, to po prostu zostawcie komentarz i łapkę w górę. To na koniec w tym odcinku. Ja z wami się żegnam. Na razie. Bob też się z wami żegna. A więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.